Tuż przed meczem z Lechią Zielona Góra naszym gościem jest trener Podlesianki Katowice Dawid Brehmer. Trenerze, ostatni mecz przed nami w tym roku kalendarzowym. No i pytanie bardzo proste. Z jakim celem jedzie tam Podlesianka?
No tak, tak, rundę, rundę jesienną zamknęliśmy, no ale został nam ten mecz grany awansem, dla nas bardzo, bardzo ważny pojedynek. Graliśmy już z Lechią, wiemy, że jest to zespół naprawdę klasowy, zresztą przygoda w Pucharze Polski robi wrażenie, mecz z Widzewem przegrany w karnych, także no, no na pewno, <clears throat> na pewno jest to dla nas bardzo duże wyzwanie, ale też znamy swoją wartość, wiemy, co chcemy zagrać, chcemy jak chce, wiemy jak chcemy zagrać i na pewno sprzedamy maksimum tego, co możemy. No nie ma już na co oszczędzać sił. Musimy zagrać na maksimum swoich możliwości, no i na maksimum zaangażowania tych zawodników. Sytuacja kadrowa jest nie najgorsza. Dwie, trzy kontuzje się jeszcze przyplątały. Tutaj wiadomo, wszystko się okaże w piątek przed wyjazdem. No ale trzon zwarty, gotowy i jedziemy, jedziemy do, do Zielonej Góry ugrać punkty.
Po tym pierwszym inauguracyjnym meczu z Lechią no mówiliśmy, że jako Beniaminek zapłaciliśmy frycowe. No dzisiaj już jako taki bardziej doświadczony Beniaminek chyba możemy powiedzieć, że już tą ligę poznaliśmy, wiemy na co nas stać, wiemy na co stać rywali.
Tak, no trochę dużo tych frycowych było w tym naszym, w tej naszej jesiennej kampanii. Na pewno e, mogliśmy uniknąć e, pewnych, e, pewnych sytuacji, które zabierały nam te punkty, bo e, w dużej liczbie meczów e, graliśmy bardzo dobrą piłkę, e, dominowaliśmy na boisku, no a tych punktów nie, nie przybywało. Ich oczywiście nie jest, e, nie jest mało, dziewiętnaście punktów to nie jest zły wynik, e, ale zdajemy sobie też sprawę, jak kształtuje się tabela w drugiej lidze, ile tych spadków z naszej grupy może, może być na koniec sezonu, dlatego tutaj, tutaj zdobycz punktowa w tym meczu będzie bardzo ważna. No i bardzo ważna będzie, będzie wiosna, no ale o wiośnie będziemy się, będziemy się martwić później. Teraz trzeba jeszcze zamknąć ten rok dobrym, dobrym wynikiem. E, trzy punkty, gdyby się udało wywieźć z Zielonej Góry, no to na pewno byłby, e, byłby, byłby kapitalny prezent dla chłopaków e, przed, przed, e, przed zamknięciem tego roku.
Poznaliśmy już wszystkie drużyny w Betclic trzeciej lidze, z wszystkimi mieliśmy przyjemność zagrać. Jest jakaś drużyna, która zrobiła na tobie największe wrażenie pod względem piłkarskim?
Ten poziom, poziom był zróżnicowany, bo były zespoły, no, które grały taki Taką piłkę, która nas w jakiś tam sposób nie zaskakiwała, gdzie potrafiliśmy dominować długimi minutami, gdzie potrafiliśmy sobie kreować. No ale oczywiście były też zespoły powyżej tej średniej. Na pewno, na pewno do czołówki zespołów można, można oczywiście zaliczyć lidera Śląsk Wrocław, ale to był mecz, w którym pojedynek toczyliśmy jak równy z równym, graliśmy na własnym boisku, e, mogliśmy równie dobrze ten mecz wygrać. E, jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, no to na pewno, e, na pewno trudny dla nas mecz z Cariną Gubin, tam, e, tam zostaliśmy wypunktowani przez, przez rywali. Widać było, że doskonale radzą sobie na własnym stadionie. No i podobnie wyglądał ten mecz z Miedzią. Tam też e, trudno nam było przebić ten e, szczelny mur e, zawodników e, z Legnicy. No ale muszę też uczciwie przyznać, że w każdym z tych meczów, który, który przegraliśmy e, z tymi zespołami z czołówki, no, no, no przy odrobinie e, innego podejścia, przy, przy, przy odrobinie większej skuteczności, no moglibyśmy też zapunktować, ale te zespoły rzeczywiście e, robią, robią wrażenie, jeżeli chodzi o ich grę.
Tak odchodząc nieco od zielonej murawy, warto tutaj też nadmienić o organizacji tych spotkań wyjazdowych. No, często były to wyjazdy dwudniowe, tak jak chociażby ten najbliższy. No i co trzeba powiedzieć? Fantastyczna organizacja, klub stanął na wysokości zadania mimo tych wszystkich problemów, które nam towarzyszyły w tym sezonie.
Tak, tu nie możemy, nie możemy pominąć tego aspektu. No, borykaliśmy się z dużymi problemami organizacyjnymi i nie było to takie oczywiste, że będzie to wyglądać tak dobrze. Tutaj oczywiście duża, duża zasługa Maćka, naszego dyrektora, który świetnie to organizuje, ale również duże podziękowania dla, dla prezesa, który stara się jak może. Tutaj spinamy ten, ten budżet, chcemy i, i, i robimy wszystko, żeby zawodnicy nie odczuli tych, tych problemów, które targały przez jakiś tam okres e, e, nasz klub. Każdy wyjazd zorganizowany e, bardzo dobrze, zawodnicy mieli, e, mieli zapewnione nie tylko posiłki, ale również w tych dalszych wyjazdach e, dobrej jakości hotele. E, no, chcielibyśmy i życzymy sobie, żeby oczywiście też ta dobra organizacja przekładała się, przekładała się na punkty. No ale niestety w tego typu e, przedsięwzięciach w sporcie ciężko, e, ciężko, żeby to e, wynikało jedno z drugiego. No niestety tutaj czasami jest tak, że, że musimy przełknąć gorycz porażki przy, przy perfekcyjnie zorganizowanym wyjeździe. To jest wkalkulowane ryzyko w piłkę nożną, no i niestety e, tego już nie przeskoczymy. Możemy tylko e, jak najlepiej trenować, możemy jak najlepiej przygotowywać się do tych meczów, no i, i, i sprawić, żeby, żeby jednak e, większa liczba tych punktów wyjazdowych wracała na Podlesie.
To tak na koniec, ile procentowo jesteśmy zadowoleni z tej rundy jesiennej i o ile ten procent może wskoczyć, jeżeli zapunktujemy w najbliższą sobotę?
No to jest taki paradoks, bo trudno, żeby jeden mecz decydował o, o, o całokształcie tej, tej jesieni, ale gdzieś tak poniekąd, poniekąd zadecyduje. Na pewno, na pewno zwycięstwo w meczu z Lechią zmieniłoby bardzo dużo i w naszej pozycji w tabeli, ale też w, w, zwiększyłoby znacząco morale, morale naszego zespołu. Wiadomo, że w zimę będzie się łatwiej pracować, łatwiej będzie podejmować e, trudne wyzwania treningowe. Wiadomo, że, że to jest okres ładowania akumulatorów, gdzie zawodnicy naprawdę e, zasuwają e, bardzo ostro. E, Co do reszty tych meczów, no ja nie ukrywam, że, że nie jestem do końca zadowolony z tego, z tego wyniku, ze zdobyczy punktowej. Z gry jestem zadowolony, w większości meczów prezentowaliśmy taki futbol, jaki sobie zaplanowaliśmy, jaki chcieliśmy oglądać. Myślę, że kibice też nie narzekali na, na styl gry naszych zawodników. Graliśmy ładnie do przodu, twardo w defensywie przez pierwszą część sezonu. No ale oczywiście zawsze musimy patrzeć w piłce seniorskiej przez pryzmat zdobyczy punktowej i on tutaj troszeczkę nie jest adekwatny do naszej gry. Wydaje mi się, że tych pięć, sześć, siedem punktów więcej spokojnie można było ugrać i chyba nikt by się nie zdziwił, gdybyśmy tych punktów mieli więcej. No ale nie patrzymy już wstecz, musimy, musimy budować swoje charaktery na bardzo ciężką wiosnę. Na pewno tych spadków może być więcej niż trzy, to jest praktycznie rzecz biorąc moim zdaniem już przesądzone, bo no patrząc w tabelę ciężko, ciężko żeby, żeby ktoś tam nie spadł z, z, do naszej grupy. Eee, wszystkie zespoły, e, które, które będą walczyć o utrzymanie, to są zespoły ambitne, to są zespoły z dużym zapleczem i finansowym, i mm, jeżeli chodzi o infrastrukturę, no, no tak patrzymy z zazdrością na nie jeden z tych zespołów, więc to będzie walka naprawdę dla nas bardzo, bardzo trudna, ale wierzymy w nasz zespół, wierzymy w naszą pracę, wierzymy w misję, która nam przyświeca i jestem, jestem zdania, że sportowo ten zespół obroni się w rundzie rewanżowej i osiągnie taki rezultat, który nas będzie zadowalał.
No i też e, dużym problemem, o którym na pewno trzeba wspomnieć, to jest też to, że nie mamy takiego obiektu, na którym moglibyśmy codziennie trenować. Dzisiaj trening zaplanowany przy ulicy Sołtysiej, no ale niestety pogoda pokrzyżowała plany.
Tak, tak, no to jest, to jest rzecz, która rzeczywiście nie ułatwia nam e, zadania. E, mamy tylko jedno boisko, brakuje nam zaplecza treningowego, bo wiadomo, że nasze sztuczne boisko raz, że jest za małe, dwa, że trenuje na nim praktycznie rzecz biorąc w pełni e, akademia nasza młodzieżowa. Musimy się tutaj wspomagać, tak jak dzisiaj obiektem e, na Asnyka, obiektem, na którym na co dzień rozwój e, trenuje. Nie mamy też świateł na naszym boisku. No jest trudno, jest trudno, nie ukrywam, że e, ta późna jesień dla mnie zawsze jest bardzo ciężka, bo my musimy wtedy e, no niesamowicie naginać rzeczywistość, musimy kombinować, e, musimy, musimy no wymyślać takie substytuty treningu, bo to nie są pełne treningi, czasami mamy do dyspozycji tylko te małe zakole i jeszcze goni nas zmrok, więc, e, więc, więc nie wygląda to e, różowo.
No ale to też kształtuje nasze charaktery i myślę, że ci zawodnicy wiedzą też, że gdybyśmy tylko mo- mogli, gdybyśmy tylko mieli większe wsparcie, no to na pewno, na pewno zrobilibyśmy ten wynik jeszcze lepszy. No niestety też trzeba patrzeć na to, na ten wynik przez pryzmat możliwości, które, które mamy, jeżeli chodzi o naszą bazę treningową.
No mimo wszystko, mimo wszystkich problemów, które gdzieś tam nas spotykają, patrzymy optymistycznie w przyszłość. No i mamy nadzieję, że ten sobotni powrót z Zielonej Góry będzie co najmniej taki jak z Kluczborka.
Oczywiście, my tutaj nie będziemy się żalić, mieliśmy, e, mieliśmy ciężki czas, ale to jest, mam nadzieję, mam nadzieję temat, który, który nie będzie tutaj cały czas na świeczniku. E, gramy, radzimy sobie, mamy silny zespół, mamy wiernych kibiców, którzy nas wspierają i musimy z optymizmem patrzeć w przyszłość, e, musimy budować morale tego zespołu, nie narzekać, bo narzekaniem nic nie ugramy. Musimy po prostu wytrzymać, e, wytrzymać ciśnienie. No i ja bym ostatecznie chciał w czerwcu, żeby kolejny sezon e, był po prostu na Sołtysiej znowu w tej trzeciej lidze, żebyśmy znowu mogli, e, mogli wyjść do świata i pokazać, że Podlesie potrafi, że małe Podlesie potrafi się dobrze organizować i że potrafimy też tą większą piłkę organizować na, w tak, w tak małej strukturze, w tak małej społeczności.
No i tym miłym akcentem zakończmy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.